Czas na część ogłoszeniową naszego nabożeństwa, mianowicie na wczorajszym spotkaniu członków naszej wspólnoty jednogłośnie zostało przegłosowane, aby pieniądze zbierane podczas kolekty w danym tygodniu, część z nich była przeznaczana na starszych zboru. No i system, w jaki to się będzie odbywać, to każdego tygodnia, będzie to ogłaszane z wyprzedzeniem, część zebranych pieniędzy podczas nabożeństwa zostanie przeznaczona <clears throat> dla, dla konkretnego starszego zboru. Uważam, że to będzie wielki krok naprzód i ludzie odpowiedzialni za naszą społeczność będą mogli z większym zaangażowaniem po prostu robić to, co robić powinni. I jeśli komuś z Was nie pasuje ta osoba, no to możecie po prostu nie wrzucać. Tak, tak. No, jestem podekscytowany tym pomysłem. To jest dobry pomysł, dobra rzecz i tak jest, oby, oby nasze spotkania członków wspólnoty były, były zawsze takie produktywne i zawsze miały takie dobre skutki i dobre pomysły zawsze, żeby wychodziły z nich. Czas na ogłoszeniową część naszego na-, nabożeństwa. E, minęły dwa miesiące, od kiedy zaczęliśmy testować a nasz nowy system opłacania starszych zboru. I chciałbym wnieść żalenie. Razem z rodziną nie mamy co jeść. Post nie jest zły, ale zlitujcie się nad moimi dzieciakami.